Rozwiąż mnie, zanim przyjdą następne!
Jak przyjdą, to się nimi zajmę. A teraz porozmawiajmy sobie. Lubię wiedzieć, kogo rozwiązuję.
Jan Verdun. Służyłem w 10. Mariborskiej.
Daleko jesteś od swojej armii.
Moja armia nie istnieje. Czarni rozbili ją w pył. Ale zanim do tego doszło, dałem dyla w las. Dołączyłem do grupy uchodźców przepełnionych kurwa patriotyzmem. Jak się dowiedzieli, że porzuciłem Temerię w potrzebie, związali mnie jak baleron i zostawili na pastwę utopcom.
Nie pomogę ci.
Co? Jak to?
Jakoś trudno mi uwierzyć, że ludzie z obozu zostawili cię tu tylko dlatego, że jesteś dezerterem.
No dobra, może było coś jeszcze. Ale to chyba nie powód, żeby mnie zostawiać na pewną śmierć.
Od razu pewną. Może się jeszcze rozwiążesz, tylko nie hałasuj za bardzo, bo zwabisz utopcę.
Ej, kurwa, wracaj tu! Chuju! Rozwiąż mnie, zanim przyjdą następne!
Nie pomogę ci.
Ej, kurwa, wracaj tu! Chuju! Rozwiąż mnie, zanim przyjdą następne!
Nie pomogę ci.
Ej, kurwa, wracaj tu! Chuju!